Siemaneczko, z tej strony Kundziu. Dzisiaj chciałbym wam nagrać takie 10 rzeczy, o których mogłeś nie wiedzieć w Minecraft, także zaczynamy. Gdy chcemy zrobić portal, nie może on mieć, jak widzicie, dwóch kratek, ale może mieć za to, musi mieć trzy, a długość jest nieważna, tak jak tu lub tu. Możecie sobie zrobić taki portal do nieba <clears throat> i tak wam będzie działał, tylko musi mieć właśnie minimum 3 kratki wysokości i długość też jest nieważna. Kolejna ciekawostka dotyczy dżunglowych drzewek. Nie wyrosną one, gdy będzie koło nich śnieg, ani gdy będzie koło nich trawa. Nie może być nic wokół nich, wtedy wyrosną, inaczej nie ma szans, aby wam wyrosły. Gdy płyniemy naszą łódką, ona się, jeśli rozpędzimy, ona się rozpadnie. Ale nie rozpadnie się, gdy w tym miejscu, znaczy tutaj, gdzie chcemy dopłynąć, postawimy sobie piasek dusz i wtedy się rozpędzimy. Oj. Się rozpędzimy. To nic się nie stanie, łódka w ten soul sand się zatrzyma, wleci tak jakby w niego <clears throat> i będziecie mogli sobie znowu łódką pływać. No chyba że zrobicie tak jak ja. Gdy w wagoniku jest świnia, a na niej ona jeszcze ma siodło, możemy sobie bez problemu jechać takimi torami sterując, zależy kto jak ma, ja mam WASD i W do przodu, S do tyłu i sobie tak możemy jeździć. Ona nic nie potrzebuje, także patrzcie, teraz sobie zmienię na przykład kierunek i znowu sobie zmienię. Postaram się, bo jak się jest rozpędzona, to nie tak łatwo. Wystarczy raz kliknąć i pojedziemy tam, gdzie... O, właśnie. Gdy chcemy zalać jakąś powierzchnię wodą, najlepiej zalać, jak będzie to kwadrat, to najlepiej zalać jego przekątną i wtedy on się sam powinien ładnie wypełnić. Gdy jest bałwan i tak naprawdę dynia, to tylko to, co on ma na twarzy, trzeba się przyjrzeć. O, i widzicie, tak naprawdę on ma oczy i taką buzię, a dynię ma tylko tak na sobie jakby hełm. Gdy będziemy sobie spawnować dużo osadników na jednym bloku, o, jeden zleciał, będą się układać w naszą stronę i powstają różne kombinacje ich. O, biało coś, taki czarny.
Tutaj jest biało-brązowy. On się, o, za jakiś czas się rozpryskują, dlatego można je na nowo respić. One się rozpryskują, dlatego że za blisko podchodzimy. Patrzcie, będę tak. Będą się patrzeć w moją stronę. A jak podejdę za blisko. No właśnie. Możemy zbudować taką bardzo ciekawą maszynę. Tutaj dajemy jakiś blok. Pamiętajcie, aby to było nad pochodnią, a nie tak, bo może wam <clears throat> wtedy to nie zadziałać. Musicie kłaść nad pochodnią. To się wam musi podświetlić. Dajecie tutaj redstone, dozownik i do dozownika albo ognistą kulę, albo strzały. I to tak będzie sobie strzelać z automatu.
When Jason's at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl.
Gdy mamy pomalowaną skórzaną tunikę, to możemy ją wyprać w kociołku i będzie takiego koloru, jak była kiedyś.
Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think?
Endermana nie da się trafić z łuku.
Do you think the girl's pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky.
Za każdym razem, gdy będziemy próbować, będzie się on gdzieś indziej teleportować.
Who wears Cheetah? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
No, nie da się. Woda wypłynie tylko z lodu, który jest na jakimś bloku. Gdy podejdziemy do takiego zwykłego lodu i on będzie w powietrzu, to woda z niego nie wypłynie. I to już będzie <clears throat> przedostatnia ciekawostka, mianowicie podpalające śnieżki. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Trzeba trafić w środek, to ona się wtedy podpali. O, ładnie.
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia.
Ale niestety, gdy uderzy w jakiegoś wroga, to go nie podpala.
I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever.
Gdy mamy sobie jakiegoś potworka i chcemy go zabić, to zazwyczaj każdy uderza tak.
How about living with my bitches, hashtag live. I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take it down?
Prosto.
Let me take another selfie.
I było go trzeba uderzyć dwa razy z drewnianego miecza. Ale jest coś takiego jak ciosy krytyczne. Każdy o tym wie, ale ja to przypominam. Gdy podskoczymy i gdy będziemy opadać, zadamy ten cios, to villagera można zabić na dwa ciosy.
Let me take a selfie.
Z drewnianego tak to na trzy, a tak na cztery. Także mała różnica jest.
Pause. Jason just liked my selfie.
Jeżeli wytrwałeś do końca odcineczka, możesz zostawić łapkę w górę.
What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on.
Masz jakiś pomysł na kolejne ciekawostki, możesz napisać w komentarzu.
That's so ratchet. That girl is such a fake model.
Do zobaczenia.
She definitely bought all